Naszym gościem jest Justyna Łada, dyrektor B W A Ostrowiec Świętokrzyski. Witam serdecznie.
Witam wszystkich widzów Lokalna T V.
B W A w tym roku trzydziestolecie istnienia obchodzi Ostrowiecka Galeria. Wydarzeń mnóstwo z tej okazji organizujecie. Jednym z nich był jedenasty zjazd dawnej sieci B W A.
Dokładnie tak. Naprawdę dla nas bardzo ważne wydarzenie, bo nasza galeria dopiero po raz czwarty uczestniczy w tym zjeździe, a, ale teraz w innej roli, w roli organizatora. To świetne takie działanie, które pozwoliło na zaprezentowanie takie naprawdę naszej galerii bardzo duże, dużemu gronu odbiorców, specjalistów, ale także ludzi, którzy na tym się znają, którzy widzą, którzy obserwowali nas najczęściej tylko z pozycji mediów społecznościowych, Facebooka, Instagrama czy nawet TikToka, a teraz mieli okazję zobaczyć, jak wyjątkowym miejscem na kulturalnej mapie Polski jest Ostrowiec Świętokrzyski, Ostrowiecki Browar Kultury, którego jesteśmy częścią, i sama galeria, która świętuje trzydziestolecie. Z naszej, z naszego zaproszenia skorzystało blisko czterdzieści, ponad czterdzieści osób, blisko czterdzieści instytucji. Oczywiście pierwszego dnia było z nami najwięcej osób. W kolejnych dniach ich troszeczkę ubywało, ale muszę powiedzieć, że wyjechali zachwyceni z Ostrowca Świętokrzyskiego, z ziemi ostrowieckiej, bo o ile pierwszego dnia zwiedzaliśmy Ostrowiecki Browar Kultury, B W A, rozmawialiśmy, debatowaliśmy o takich najistotniejszych rzeczach z punktu widzenia naszej społeczności, tego, co nas w tym momencie kondycjonuje, jak możemy zmieniać pewne systemowe historie, prawo. Jest parę trudnych tematów, nad którymi musimy się jako grupa właśnie galerzystów, ale galerzystów samorządowych pochylić. No to drugiego dnia już zwiedzaliśmy ziemię ostrowiecką. Byliśmy w fabrykach porcelany w Ćmielowie, byliśmy na zamku w Ćmielowie, byliśmy również w Bałtowie, zwiedzaliśmy potem fabrykę A S. Natomiast najważniejszym punktem drugiego dnia to była kolejna debata. To był dzień, który, którego współorganizatorem było Narodowe Centrum Kultury. W tym dniu nasze obrady, nasze spotkanie zaszczycił dyrektor Narodowego Centrum Kultury, pan Robert Piaskowski. Bardzo owocne, dobre spotkanie. Podsumowywaliśmy projekt B W A Europa, którego częścią było również nasza galeria. Tutaj przypominam projekt Dobrostan Naturalnie Sztuka.
w trakcie którego rozmawialiśmy o tym, jak ważna jest natura w naszym życiu. Pokazywaliśmy, jak pięknie się to dzieje w Ostrowcu Świętokrzyskim, jak tego jest dużo i w tych historycznych osiedlach, i w młodszych. Pracowaliśmy z różnymi grupo, grupami wiekowymi. Mieliśmy też działanie polegające na rezydencji młodej osoby artystycznej Anny Wostruchowajtej, jednej z laureatek Lustra poprzedniej edycji. I mm, projekt, który został zwieńczony odsłonięciem e, rzeźby Stalowe Korzenie, Steel Roots, e, czyli tak naprawdę nasz projekt mówił też o naszej lokalnej tożsamości, coś, co dla naszej galerii jest bardzo ważne. Nasza galeria jest galerią edukacyjną, uczymy rozumienia świata poprzez sztukę, ale także wyrażenia siebie poprzez sztukę, ale także bardzo dużo mówimy właśnie o lokalnej tożsamości, o kulturze, sztuce, o tym, co nas buduje, jak działamy w tym świecie.
Lustro, tu pani dyrektor wspomniała o poprzedniej edycji, ale właśnie szykuje się już siedemnasta.
Idziemy do przodu, myślę, że naprawdę spektakularnie. W poprzedniej edycji wydawało nam się, że bardzo dużo osób zgłosiło się do naszego konkursu, bo chociaż byliśmy niepewni naszej decyzji, tak, bo zmieniliśmy formułę. Po raz pierwszy był to konkurs organizowany dla młodych w wieku między dwadzieścia a trzydzieści sześć.
No właśnie.
Poprzedniej niejesienne salony były salonami otwartymi dla różnych grup wiekowych, ale tam nie było takiej frekwencji. Tam było dwieście, trzysta osób, to już taki absolutny maks. My mieliśmy ponad czterysta, a w tym roku nasz pik sześćset, przekroczona, przekroczone sześćset zgłoszeń. Także bardzo dużo przy konkursie, który ma swoje właśnie ograniczenie wiekowe, w przeciwieństwie do Bielskiej Jesieni. No a niewiele nam brakuje, żeby dorównać najbardziej prestiżowemu konkursowi, jakim jest Bielska Jesień.
Czyli jury będzie miało co robić.
Dokładnie tak, są w trakcie zapoznawania się ze zgłoszeniami.
Jak będzie dalej wyglądał ten konkurs, kiedy poznamy laureatów?
To wszystko będzie zależało, jak sprawnie pójdą prace przy ocenie, ale no, założona data to jest trzeci tydzień października, czyli w sumie już niedługo.
Mhm.
Wystawę zaplanowaliśmy na dwudziestego dziewiątego, no ale najpierw musi być ten pierwszy etap internetowy, wtedy ogłosimy, znaczy podsumujemy pierwszy etap internetowy, ogłosimy finalistów, będziemy czekać na zgłoszenia i potem już obrady jury na miejscu w Ostrowcu, a jury faktycznie mamy doskonałe. Sebastian Kustra, ostrowczanin, redaktor naczelny Art Moni-, Art Monitora, czyli takiego magazynu bardzo prestiżowego o sztuce. Mamy Natalię Bradbury z Omena Mensah Foundation. Dzięki temu ten konkurs również dostał takiego dużego P R-owego kopa, zastrzyku w postaci mm, szerowania naszych materiałów na profilu Omena Mensak Foundation, który ma ogromne zasięgi. Dla młodych to była Gratka Bownik, czyli bardzo znany fotograf, ale też człowiek związany ze sztuką na różnych poziomach, kuratorka, krytyczka Jagna Domżalska oraz znany ostrowczanom Sławek Toman z Lublina, artysta, który w ubiegłym roku prezentował swoje prace w Ostrowcu. Na co dzień, oprócz tego, że artysta, to profesor wykładający, zajmujący się malarstwem, ale też taki niezwykle czuły obserwator polskiej sceny artystycznej, bardzo dużo podróżujący, tak by na żywo to poznawać. To jest bardzo ważne, bo internet to jedno, ale taki bliski kontakt ze sztuką, obserwowanie technik, tego jak to naprawdę wygląda i jak rezonują pewne prace w przestrzeni czy galeryjnej, czy przestrzeni publicznej, w zależności gdzie są wystawiane, to bardzo ważne. Więc świetne jury. Um, liczę, że, te, że praca nie będzie dla nich zbyt trudna, ale że dokonają najlepszych w swoim mniemaniu wyborów, a my stworzymy kolejną wystawę podsumowującą Jesienny Salon Sztuki Lustro dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Jakie jeszcze działania będą podejmowane w ramach jubileuszu?
Tak jak powiedzieli, powiedziałyśmy na początku, nie mamy jednego wydarzenia, tylko już na początku przyświecała nam idea celebrowania cały rok. Każde wydarzenie jest wzmocnione tą odpowiedzialnością, że jest to czy wystawa, czy warsztaty, czy jakakolwiek inna prezentacja, czy akcja e, poświęcone, dedykowane naszej tożsamości też jako galerii. Przypomnijmy, że obchody w tym roku świętujemy pod hasłem Od chaosu do lustra. Dwa główne wydarzenia to wystawa Chaos i Be- tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć, czyli data powstania naszej galerii, Chaos i Bezruch, tytuł, który powstał wokół doskonałej pracy Chaos i Bezruch Jadwigi Sawickiej właśnie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Więc tym drugim takim najważniejszym wydarzeniem będzie wystawa pokonkursowa Lustra. Natomiast, jak już wspomniałam, wiele działań było. Było, były i, i zjazd, i spotkania. Mamy, mm, idziemy cały czas do góry, więc do współpracy w tym roku zaprosiliśmy wyjątkowych kuratorów, chociażby wystawa, którą ostatnia Zuzanny Szary i właściwie wystawy Zuzanny Szary i Marii Gil, którą kuratorował niezwykły Wojciech Szymański, jeden z kuratorów z prezentacji polskiej na Biennale Wenecji sprzed kilku lat. Um, ale to wszystko nie mogłoby się odbyć bez partnerów, bez współpracy.
I faktycznie tych podmiotów zaangażowanych w nasze działania jest bardzo dużo. Są to media, za co Wam również jako telewizji dziękuję. Jesteście jednym z naszych partnerów. Ale oczywiście nie, o, ogromne wsparcie ze strony naszego organu prowadzącego, Gminy Ostrowiec Świętokrzyski, miasta Ostrowiec Świętokrzyski. Mamy tutaj również wsparcie ze strony starostwa powiatowego. Mamy od podmiotów prywatnych, Walcownie Ostrowieckie, Galeria Van Rij, U F O Art Gallery, wiele, wiele magazynów i czasopism o sztuce, które przyłączyły się do promocji i objęły patronatem nasze działania. No i współpraca już o, przy wspomnianej wystawie z Mazowieckim Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownią. To też pokazuje, że jesteśmy takim liczącym się ośrodkiem na polu sztuki, że mm, inni chcą z nami współpracować, nie, że nie boją się nam zaufać, bo razem można więcej, a na polu sztuki naprawdę można robić absolutnie cudowne rzeczy.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.